Witajcie, moi drodzy przyjaciele, na dzisiejszym filmie, w którym chciałbym opowiedzieć wam przez chwilę o znaczeniu porażki w rozwoju duchowym, tak zwanym rozwoju. Zapraszam. Tak więc zacznijmy sobie może od tego, czy istnieje w ogóle coś takiego jak porażka. Czy da się coś naprawdę tutaj stracić? Czy to tutaj wszystko to nie jest tylko i wyłącznie po prostu pole doświadczenia, w którym doświadczamy różnych spraw, różnych sytuacji, różnych miejsc po to, aby się coś dowiedzieć, po to, aby się czegoś nauczyć. Po co nam to wszystko jest potrzebne? Po co nam ta cała nauka? Najwyraźniej, skoro to się dzieje, to nie mogło zadziać się inaczej i jest nam to po coś potrzebne. Coś to ma nas nauczyć, coś ma to nam pokazać i jest gdzieś ten opór, to ego w nas i to doświadczenie tak naprawdę ma na celu oczyszczenie, ma na celu rozpuszczenie tego oporu. Jeżeli oczyszczenie nie byłoby wymagane, to te różne trudne, ciężkie sytuacje po prostu nam by się nie przydarzały. Tak więc najłatwiej jest zacząć od tego, że co może być jednocześnie bardzo trudne, jest coś we mnie, co przyciągnęło tą sytuację. Jest coś we mnie, czego nie widzę, nie tylko nie widzę, aktywnie temu zaprzeczam, że pod spodem sam tworzę w swoim świecie ciężkość, trudność i ból, ale nie powiem sobie samemu tego, że tak robię, bo to jedno, byłoby jednoznaczne z uwolnieniem i chcę przez chwilę się pomęczyć i poudawać sam przed sobą, że tak nie jest i że problem jest na zewnątrz. Jeżeli to ostatnie zdanie brzmiało zagadkowo i nie rozumiesz, to przewiń i puść sobie to jeszcze raz. Możliwe, że będziesz potrzebował to zrobić parę razy, żeby w końcu ten opór puścił z tej pierwszej wierzchniej warstwy. Okej, to teraz jak mamy tą pierwszą rzecz załatwioną, czyli to jest we mnie, ale nie wiem gdzie, To teraz przychodzi czas na część drugą, czyli prawdziwe znaczenie poddania, przegrania, czyli temat naszego dzisiejszego filmu, naszych dzisiejszych rozważań. Skoro ja nie wiem, to może istnieje ktoś, kto wie. I może ten ktoś, kto wie, ten Duch Święty, ten Bóg, ten Stwórca, może on chce mi pomóc to odkryć. Może te wszystkie problemy, ciężkości tak naprawdę nawiązują i wskazują bezpośrednio na to, gdzie leży przyczyna. Może one nie dzieją się tak losowo, bez znaczenia, tylko każdy z tych ukłuć, gdzie moje ego się gdzieś tam może odzywać, to jest tak naprawdę wskazówka taka bardzo bezpośrednia, to jest tam. Popatrz sobie, poobserwuj, tak, poprzyglądaj się. I teraz dochodzimy do takiego miejsca, gdzie możesz czuć dwie siły wewnątrz siebie. Jedna z nich jest taka, ja chcę tylko patrzeć. Ja chcę tylko być. Ja już jestem tą przestrzenią. I tylko chcę po prostu pozwolić. Tylko pozwalasz. To leczenie już się dzieje. Bo ty tylko patrzysz. Nic więcej. Obserwujesz. I to się dzieje. Tu nie ma żadnego wysiłku, tu nie ma żadnej magii. To jest po prostu patrzenie. Takie czyste. To leczy. Subtelnie, powoli, bez walki, bez czegokolwiek, po prostu uzdrowienie. Może być też oczywiście ta druga siła, która mówi, nie no, zajmij się czymś innym. Nie no, nic tu się tutaj nie dzieje. Nie no, coś tam, coś tam, takie chęć przedłużania tej walki. Chęć, żeby to dłużej trwało, żeby to cierpienie jeszcze chwilę gdzieś tam się poukrywało. Teraz tylko wybierz ten pokój. Wybierz tylko to poddanie, ale nie poddanie, że ty jesteś ofiarą i tak będzie do końca życia, że ten ból będzie trwał w nieskończoność, tylko po prostu pozwalam. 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 Pozwalam tylko na to, żeby to oczyszczenie, które ma się zadziać, żeby ono się zadziało.
I to się dzieje. Tu. Teraz. Bez wysiłku. Bez walki. Tylko, tylko, tylko w polu cierpliwości, wytrwałości. Tylko pozostań. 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 To się po prostu dzieje. Tu i teraz. To oczyszczenie następuje. Następuje. Weź proszę głęboki oddech i puść. Puść. Puść całe napięcie. Nie jest ci potrzebne. Puść. Rozpuść. Oddaj. Oddaj. Zostań sobie w tym polu rozpuszczenia tak długo, jak to jest potrzebne. Po prostu pozostań. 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 I ciesz się. Ciesz się, proszę, wolnością, którą odzyskujesz. Prawdziwą wolnością, nie wolnością w dualizmie, w którym dzielisz rzeczy na dobre i na złe i tych dobrych ma być więcej, a tych złych jak najmniej. Tylko wolnością jak Stwórca. Odzyskujesz zdolność stwarzania, tak jak pragniesz, bo jednasz się ze Stwórcą w sobie. Do zobaczenia. Pa.